Gdyby jednym ze szkolnych przedmiotów była znajomość wiedźmińskiego świata, pewnikiem większość z nas miałoby z tego przynajmniej piątkę z plusem. Nic dziwnego. W końcu zwiedzanie fantastycznego świata, siekanie potworów na prawo i lewo, czy flirtowanie z niewiastami jest dużo ciekawsze niż ślęczenie nad podręcznikiem i wkuwanie kolejnych prezydentów, dopływów Wisły czy innych pól prostopadłościanów. Co jednak, jeśli wam powiem, że są rzeczy, których o Geralcie i spółce jeszcze nie wiedzieliście? Witam ponownie, z tej strony Drwal Rębajło i przedstawiam wam dziesięć najmniej znanych ciekawostek o Wiedźminie. Numer dziesięć. Pewnie nieraz zastanawialiście się, od czego się w ogóle zaczęło. Co popchnęło Andrzeja Sapkowskiego do napisania sagi o Wiedźminie. W tym przypadku lepiej spytać o to, kto. Tą osobą bowiem był syn autora. Jako czytelnik magazynu Fantastyka namówił on swego ojca, by ten wypróbował swoich sił w tamtejszym konkursie literackim. I tak w grudniowym numerze z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego pojawiło się opowiadanie zatytułowane Wiedźmin. Co ciekawe, Sapek nie wygrał wtedy konkursu, lecz zajął trzecie miejsce i tak naprawdę nie planował żadnych kontynuacji. Nad dalszymi losami Geralta zdecydowali więc sami czytelnicy, którzy zasypywali redakcję magazynu prośbami o więcej opowieści z Białym Wilkiem w roli głównej. No cóż, nie od dziś wiadomo, że w kupie siła. Numer dziewięć. Seria książek o Wiedźminie wydawana jest nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku przez wydawnictwo Supernowa. Jednakże pierwsze przygody Geralta wydane zostały w formie książki nieco wcześniej, bo już w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Była to niewielka książeczka wypuszczona nakładem wydawnictwa Reporter, zatytułowana, cóż za zaskoczenie, Wiedźmin. Zawierała w sobie zaledwie pięć opowiadań wcześniej publikowanych we Fantastyce. Pośród nich była także historia Droga, z której się nie wraca, którego bohaterowie fabularnie stali się później rodzicami Geralta. Sama książeczka dzisiaj jest swoistym białym krukiem, nawet pomimo okładki, która, zgodnie z trendem lat dziewięćdziesiątych, zamiast prezentować zabójcę potworów, jest bardziej zabójcą dobrego smaku. Numer osiem. Wszyscy wiemy, że z anglosaska Wiedźmin to The Witcher. Jednak nie zawsze tak było. Pierwotnie profesja Geralta tłumaczona była na angielski jako The Hexer, wzorem wersji niemieckojęzycznej. Termin Witcher powstał dopiero przy produkcji pierwszej gry z Wiedźminem, za którą brało się swego czasu studio Metropolis. Jak wiemy, projekt ten upadł, jednak kilka lat po jego anulowaniu za tworzenie nowej gry zabrał się C D Projekt Red, który na szczęście postanowił przygarnąć także termin The Witcher. Zaś ten został powielony przy tłumaczeniu wiedźmińskiej sagi na język Szekspira. To be or not to be, można by rzec. Numer siedem.
Wiecie, że na początku swojej kariery Biały Wilk był posądzony o plagiat? Po tym, jak ukazał się debiut Geralta na scenie literackiej, jedna z czytelniczek magazynu Fantastyka zarzuciła Sapkowskiemu, że ten bezczelnie skopiował baśń o Strzydze, opracowaną przez dziewiętnastowiecznego pisarza i folklorystę Romana Zmorskiego. Pani najwyraźniej musiała się czegoś uczepić, bo przecież sam Sapek nigdy nie ukrywał inspiracji tym tekstem. Zaś wstawienie profesjonalnego zabójcy potworów w miejsce znajdującego się w oryginale ubogiego, lecz odważnego śmiałka było zabiegiem jak najbardziej celowym. Swoją drogą, kto z nas dzisiaj wiedziałby, czym w ogóle jest strzyga, gdyby nie jej zmagania z białowłosym Wiedźminem? Numer sześć. Chociaż książkowy świat Wiedźmina upstrzony jest słowiańskimi elementami, ekipa C D Projekt Red przy produkcji gier postanowiła pójść o krok dalej. Oprócz nawiązań fabularnych do wielu polskich aspektów, legend i tak dalej, na uwagę zasługują także elementy przedstawionego świata, jak choćby pismo. Tym w grach o Wiedźminie jest głagolica, czyli najstarsze pismo słowiańskie. Co ciekawe, przy próbie odczytania zapisków można natrafić na wiele smaczków. Przykładowo, napisy w namiotach magów w drugim Wiedźminie to nic innego jak lustrzane odbicie słów hokus pokus i abracadabra. Inskrypcje na mieczu Geralta w trójce to z kolei odbicie modlitwy Ojcze Nasz. Twórcy pozwolili sobie także na żarciki. Tym sposobem, jak odkrył serwis Gry Nieznane, pokryte dziarami zbiry w trzeciej części noszą na sobie napis głoszący „Mam już dość tych tatuaży”. Żeby było jeszcze ciekawiej, takie krasnoludy posługują się już tradycyjnie runami. W połowie odcinka bonusowa ciekawostka. Wiedzieliście, że jedynie dwadzieścia procent ludzi, którzy obejrzą ten film, subskrybuje ten kanał? Uwierzcie mi, sprawdzaliśmy. Niestety, żyjemy w takich czasach, że te głupie łapki w górę, suby i dzwoneczki, wszystko to ma znaczenie dla algorytmu. Jeżeli więc chcecie dołożyć swoją cegiełkę do tego, żeby walnąć algorytm w pysk, zostawcie suba, walnijcie w dzwona i cieszcie się kolejnymi materiałami ode mnie. Tym drobnym aktem ucieszycie także łysego z YouTube'a. No ale teraz wracamy do odcinka. Numer pięć. Ile lat ma w ogóle Geralt? Jak wiemy, Wiedźmini starzeją się dużo wolniej od zwykłych ludzi. Zaś choć nasz kochany Gerwant wygląda na gorącą czterdziestkę, to w praktyce jest on dużo, dużo starszy. Pytanie, jak bardzo? Tutaj tropy są dwojakie. W początkowym etapie Wiedźmina trzy Vesemir stwierdza, że Młokos Geralt jest przecież zaledwie przed setką. Z kolei oś czasowa, jaką zapodał nam Netflix przy produkcji serialu, stwierdza, że Wiedźmin urodził się w roku tysiąc sto sześćdziesiątym wiedźmińskiego kalendarza, a więc w trzeciej części gier powinien on mieć około sto dwanaście lat. Tak czy inaczej, lepiej zastanowić się dwa razy, zanim będziemy życzyć Geraltowi zaledwie sto lat. Numer cztery.
Wiedźmińskich gier, jak wiemy, jest kilka. Oprócz trzech części Geralta mamy jeszcze spin-off w postaci świetnej fabularnie przygody Wojna Krwi, materiał o niej macie u mnie na kanale, Karcianego Gwinta oraz choćby planszówkę Wiedźmin Gra Przygodowa, która doczekała się także swojej edycji na komputery. Co jednak, jeśli powiem, że wiedźmińskich gier było kiedyś więcej? W roku dwa tysiące piętnastym uniwersum to miało okazję konkurować choćby z League of Legends, a to za sprawą gry zwanej The Witcher Battle Arena. Była to gra typu MOBA, w której podzieleni na dwie strony konfliktu mogliśmy grać jednym z bohaterów wiedźmińskiego świata i stanąć do walki z innymi graczami. Za produkcję gry nie odpowiadało bezpośrednio C D Projekt Red, lecz zewnętrzne studio. I choć sam tytuł nie wyglądał tak źle, to jednak wyszedł zdecydowanie za późno, w dodatku jedynie na platformy mobilne, co mogło być gwoździem do trumny gry. Ta została dosyć szybko zabita, bo produkcję zamknięto już po jedenastu miesiącach obecności na rynku. Jeszcze wcześniej, bo w roku dwa tysiące ósmym otrzymaliśmy z kolei grę przeglądarkową. Zwała się ona Wiedźmin versus i była prostym er pe gie, w którym główny nacisk kładziono na walkę z innymi graczami. Tę rozgrywaliśmy na zasadzie pojedynków, wcielając się w jedną z trzech postaci: Wiedźmina, czarodziejkę albo potwora. Podobnie jak wcześniej, grę robiło inne studio, zaś serwery zamknięto, gdy wygasła umowa licencyjna z C D Projekt Red. Numer trzy. Jak wiemy, wiedźmińskie gry aż pękają w szwach od wszelakich nawiązań i easter eggów do kultury, gier, książek, praktycznie wszystkiego. Dla mnie jednak jednym z najciekawszych było nawiązanie do słynnego cytatu w części trzeciej. Jeżeli dojdziemy do krańca dostępnej mapy, Geralt może nas uraczyć takim tekstem.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Cytat ten pochodzi oczywiście od słynnej, czytanej przez Piotra Fronczewskiego kwestii z innej, legendarnej gry R P G, czyli z Baldur's Gate. Jak można usłyszeć, twórcy nie tylko umieścili w grze sam cytat, lecz także poprosili aktora, by ponownie nagrał swoją kwestię. Całość nabiera dodatkowego znaczenia, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że to właśnie Baldur's Gate było pierwszą w pełni zlokalizowaną przez C D Projekt grą. Świetna polska wersja przełożyła się na ogromną popularność, ta zaś na sprzedaż, a to oczywiście na rozwój całej firmy. Czy komputerowy Wiedźmin, jakiego znamy, kiedykolwiek by więc powstał, gdyby nie słynny cytat? Można by gdybać. Numer dwa. Geralt ciężką pracę ma. To też często rzuci pod nosem takim czy innym przekleństwem. Z całego przebogatego słownika polszczyzny to właśnie zaraza stała się ulubieńcem Wiedźmina. Tak przynajmniej jest w grach, bowiem w książkach Geralt wypowiada je raptem dziesięć razy. No cóż, najwyraźniej tak śpieszno było mu ratować Ciri, że nawet chłopina nie mógł sobie po drodze porządnie zakląć. Numer jeden. Ostatni z faktów może być nie lada ciekawostką dla każdego, Z wyjątkiem mieszkańców Łodzi. Wiedzcie lub nie, ale właśnie tam znajduje się jedyny w Polsce i na świecie skwer imienia Wiedźmina. Utworzenie go to ukłon zarówno w stronę Białego Wilka, jednak przede wszystkim w stronę jego twórcy, Andrzeja Sapkowskiego, który jest rodowitym łodzianinem. Tylko czekać, aż powstanie park rozrywki inspirowany przygodami Geralta. A co z wami? Mieliście już okazję odwiedzić skwer Wiedźmina? Czy w Polsce powinno pojawiać się więcej podobnych miejsc poświęconych właśnie osobie Geralta? Bądź co bądź, to jeden z najbardziej rozpoznawalnych Polaków na całym świecie. Piszcie w komentarzach, ile z podanych ciekawostek już znaliście, które dla was były kompletnym zaskoczeniem. Czy może macie jakieś inne ciekawostki, którymi chcielibyście się podzielić? Komentarze jak zwykle należą do was. Oczywiście przypominam lojalnie, że jeżeli chcecie dostawać więcej filmów takich jak ten, zostawcie łapę w górę dla zasięgu oraz subskrypcję z dzwonem. Wtedy będziecie otrzymywać powiadomienia zawsze wtedy, gdy na kanale pojawi się jakiś nowy, czadowy materiał. Od razu powiem także, że jeżeli komuś podoba się to, co robię, ponownie uruchomiłem mój profil na Patronite oraz opcję Wspieraj tutaj na YouTubie. Pamiętajcie także o tym, że lubimy sobie nieco porąbać w gry. Także praktycznie każdego wieczora tutaj na YouTubie oraz dla chętnych w tym samym czasie na moim Twitchu odbywają się live streamy z gier wiedźmińskich, z gier klasycznych. Mówiąc krótko, jest wesoło, jest rubasznie i jest oczywiście drwalowo, bo jakże inaczej. Ale cóż, tyle ode mnie w tym odcinku. Dziękuję ślicznie za uwagę. Z brodatym pozdrowieniem, Drwal Rębajło. Na koniec zapraszam do odwiedzenia Jacka z Planety Faktów, gdzie już na dniach pojawi się nasz wspólny film o dziesięciu potworach z Wiedźmina, w które nasi przodkowie wierzyli naprawdę.